Laudetur Jezus Chrystus. Dzisiejszy odcinek to tak zwany Q and A. Odpowiem na cztery pytania, które wydaje mi się, że wyjątkowo powinienem poruszyć. Staram się nie odnosić, nie odnosić do pytań tak zwanych prywatnych, czyli jak ktoś mnie pyta o mnie, ponieważ ja nie jestem celebrytą, jestem kapłanem Kościoła katolickiego, tego się trzymajmy, chcę, żeby tak zostało, więc nie ma znaczenia, wiecie, jakieś moje, moje hobby, moje myślenie o pewnych rzeczach. Trzymajmy się tego, co jest naprawdę ważne. Ja mam tylko w jakiś sposób was podprowadzić. Pierwsze pytania, które pojawiły się, tak ogólnie może to zbiorę, to było pod odcinkiem o działaniu Ducha Świętego, o charyzmatach. Jakieś grono no, zarzucało mi jednak, że zupełnie nie tak wygląda to w Kościele, ponieważ wychowują się w różnych grupach charyzmatycznych i to właśnie te charyzmaty pomogły im przede wszystkim uwierzyć w Pana Boga. Co więcej, charyzmaty są najważniejszą częścią Kościoła katolickiego i ja jako zwykły ksiądz nie mam nic do powiedzenia, bo się nie znam. O, ostro. Natomiast uwaga, czytam, prawdopodobnie ten fragment pochodzi z Pisma Świętego. Na sto procent, tylko specjalnie mówię do tych ludzi. Z charyzmatami można trafić do piekła. To jest jeszcze moje określenie. Mateusz siedem dwadzieścia dwa. Uwaga! Wielu powie mi w owym dniu, Panie, Panie, czy nie prorokowaliśmy mocą Twojego imienia? Pierwszy charyzmat, proroctwo. Czy nie wyrzucaliśmy złych duchów mocą Twojego imienia? Drugi charyzmat, egzorcyzm. I nie czyniliśmy cudów mocą Twojego imienia? Trzeci charyzmat. Wtedy oświadczę im, że nigdy was nie znałem. Odejdźcie ode mnie. Czyli widzicie? Oznacza to, nawet Pismo Święte samo pokazuje, że nie wystarczy samo otrzymywanie charyzmatów. Trzeba jeszcze pełnić wolę Ojca, który jest w niebie. I myślę, że tyle, jeśli chodzi o ten głos w dyskusji pod tym odcinkiem. Nie ma potrzeby roztrząsania. Same charyzmaty, tak jak mówiłem, to tylko, w cudzysłowie oczywiście, bo to był skrót myślowy, dodatek. Najważniejsze jest to, żeby zakochać się do szaleństwa w Jezusie.
I to jest, mamy pragnąć przede wszystkim Jezusa. Cała reszta jest dodatkiem. I oczywiście wielu tych świeckich charyzmatyków, ja nie chcę wrzucić wszystkich do jednego worka, bo absolutnie tak nie wolno, ale wielu tych świeckich charyzmatyków skupia się tylko i wyłącznie właśnie na tych charyzmatach, a nie na tym, żeby korzystać z sakramentów Kościoła katolickiego, które zostawił nam Jezus. Uwaga, drugie pytanie, ponieważ tu dziękuję za wiadomość, którą ta osoba mi wysłała, bardzo cenna wiadomość. Jeśli mówimy o Kościele, szczególnie tutaj kwestii Komunii Świętej, tutaj dotyczyło transubstancjacji, czyli przeistoczenia, trzeba być bardzo precyzyjnym, jeśli chodzi o terminologię. Czasami zdarza mi się użyć zbyt dużego skrótu, zatem jestem zobowiązany do tego, żeby tutaj uczynić tak zwane sprostowanie. Ale muszę przeczytać, żebym miał absolutną pewność, że, wiecie, znowu nie popełnię jakiejś gafy językowej. Punkt tysiąc trzysta siedemdziesiąty szósty z Katechizmu Kościoła Katolickiego. Sobór Trydencki streszcza wiarę katolicką, nauczając: ponieważ Chrystus, nasz Odkupiciel, powiedział, że to, co podawał pod postacią chleba, jest prawdziwie Jego ciałem, przeto zawsze było w Kościele Bożym to przekonanie, które Święty Sobór wyraża dzisiaj na nowo, że przez konsekrację chleba i wina dokonuje się przemiana całej substancji chleba w substancję ciała Chrystusa, Pana naszego, i całej substancji wina w substancję Jego krwi. Święty Kościół katolicki słusznie i właściwie nazwał tę przemianę przeistoczeniem. Eucharystyczna obecność Chrystusa zaczyna się w chwili konsekracji i trwa, dopóki trwają postacie eucharystyczne. Cały Chrystus jest obecny w każdej z tych postaci i cały w każdej ich cząstce, a więc łamanie chleba nie dzieli Chrystusa. I to pomoże mi tak naprawdę przejść do punktu kolejnego, bardzo trudnego dla mnie punktu. Nie jest jeszcze to głos w dyskusji taki, jak, jaki bym chciał, ponieważ muszę poczekać, aż opadną emocje związane z tym, a mianowicie o przyjmowaniu Komunii Świętej na rękę. Bardzo drażliwy temat. Myślę, że dla wielu z nas nie to, że nawet drażliwy, tylko bolesny. Ja nie chcę wziąć na razie udziału w dyskusji, czy wolno, czy nie wolno, ponieważ to, co nieraz mówiłem, posłuszeństwo Kościołowi, którego wielu ludzi nie zrozumiało, do którego też kiedyś się odniosę, bo nieraz słyszę, że trzeba być posłusznym Panu Bogu, a nie Kościołowi. Tak jakby to były dwie oddzielne rzeczy. Natomiast kwestia posłuszeństwa to jest jeszcze kwestia zupełnie innej terminologii, ale dzisiaj w to nie wchodzę. Natomiast obserwując pewne rzeczy, To, jak księża nieraz w różnych parafiach narzucali wręcz przyjmowanie Komunii Świętej na rękę, to jest niedopuszczalne narzucanie, to jest łamanie sumienia ludzkiego. Kościół oczywiście dopuszcza, więc na razie zostawiam to tak, pozwolę sobie tak, głęboki oddech <laughs> i poczekamy. Kto będzie wiedział, to będzie wiedział, o co chodzi. Natomiast jak widzę, jak to wygląda w różnych częściach świata, Panie Boże, przepraszam za to. Naprawdę. Przepraszam. Za to, że pakowali Ciebie do woreczków foliowych, bo bali się bakterii. Za to, że podawali Ciebie pensetą, ponieważ kapłan nie chciał Ciebie dotknąć swoją dłonią. Przepraszam. Jest mi ciężko. Jest mi wstyd w takich sytuacjach. Kiedy podawali Ciebie na dużą odległość. Kiedy podawali Ciebie, Panie Jezu, poprzez gumowe rękawiczki, żeby, nie daj Boże, zarazić się, czy nie zarazić się wirusem. Tak jakby to nie było ciało Boga. A później te rękawiczki bez żadnego problemu lądowały w koszu. Nie? To pokazuje, że wielu z tych ludzi, którzy tak pozwalali sobie na to, nie wierzą w Ciebie. Nie wierzą w realną obecność Jezusa w Eucharystii. Specjalne podajniki, które wymyślili. Jak się uda, będą pojawiały się różne zdjęcia, żeby pokazać, o czym ja mówię. Podajniki? Plastikowe podajniki, tak jak na dropsy? Panie Jezu, przepraszam. Ja nie wiem, jak inaczej dobrać słowa. Jest mi wstyd w takich sytuacjach. Natomiast chciałbym powiedzieć tylko jedną rzecz. Na razie mówię, nie oceniam, czy wolno, czy nie wolno na rękę. Będzie obszerny odcinek na ten temat. Poczekam tylko, aż opadną emocje, bo mogę być niezrozumiany. Natomiast kiedy ktoś podaje te argumenty, że podając na rękę nie ma ryzyka zarażenia siebie. Natomiast to jest głos ludzi niewierzących. Ponieważ, uwaga, to nie chodzi tylko o to, jak to mówili niektórzy księża, których wiadomo, imion mi nie wolno podawać teraz, bo jest duże ryzyko, że wystarczy zrobić piękny tron dla Pana Boga. Mhm, mhm. Znowu głęboki oddech i mogę przejść dalej. E, uwaga, kiedy ja udzielam Komunii Świętej, po, później muszę trzymać złączone palce, żeby nie dotknąć tymi dłońmi, tymi palcami, w których trzymałem ciało Pana Jezusa, e, ornatu na przykład, no bo to jest profanacja, kiedy bym dotknął później, przecież tu mam cząstki, partykuły, tak? Więc muszę położyć dłonie nad kielichem, ministrant musi polać mi z ampułki wodą po to, żeby każda cząsteczka, nawet najdrobniejsza, spadła do kielicha Później to się nazywa puryfikacja, muszę spożyć tę wodę z cząstkami Pana Jezusa. Czyli muszę dbać o największe szczegóły. Muszę, to znaczy chcę. Jeżeli na przykład nie odprawiam danej mszy świętej, no to przy tabernakulum jest takie naczynko z wodą, vasculum to się nazywa, i tam y, też zanurzam palce. Ja zatem zadaję sobie pytanie, co dzieje się, kiedy ksiądz udzieli komuś Komunii Świętej na rękę i załóżmy, ktoś sobie weźmie i udzieli. No pięknie zrobił tron i tak dalej, i tak dalej. No dobrze, ale co z tą dłonią, w której kapłan położył ciało Jezusa? No bo skoro Kościół dopuszcza, załóżmy na razie, na potrzeby tylko tego odcinka, że to nie jest żadna profanacja. W kolejnym odcinku będę mówił dużo więcej. Ale co z tą dłonią? Co, o ławkę wytrzeć? To jest profanacja. Co, o spodnie wytrzeć? To jest profanacja. I co z tym pięknym tronem? Co, może wylizać? Bo teoretycznie, nie, <laughs> nie teoretycznie, trzeba byłoby dopuścić do tego, żeby nie została żadna partykuła. Czyli trzeba byłoby wziąć na palec i na przykład włożyć do ust. No ale zaraz. A bakterie? No to gdzie to jest dużo lepsze? No przecież ten człowiek dotykał klamki, jechał samochodem, dotykał kierownicy w swoim samochodzie, później dotykał y, różnych miejsc, dotykał swojego telefonu, gdzie wszędzie są bakterie, a jednocześnie walczy o to, żeby tutaj nie było zarażenia. No właśnie. Ja nie spotkałem jeszcze odpowiedzi. I kiedy jako ksiądz wiem, i to naprawdę cierpię, kiedy muszę w wyjątkowych sytuacjach udzielić Komunii Świętej na rękę, na szczęście to są w moim przypadku sporadyczne przypadki. W moim odczuciu jest to łamanie mojego sumienia, ale ja chcę być posłuszny biskupowi i czekam tylko, aż się zakończy pandemia, bo już nie będę musiał. Kościół na szczęście mnie broni w swoim nauczaniu, kiedy mówi, że nie muszę w pewnych sytuacjach. Czekam tylko, aż się zakończy ten czas pandemii. Natomiast kiedy ja mówię człowiekowi, który ma przyjąć Komunię Świętą i mówię, niestety nie powinienem też mówić podczas udzielania Komunii Świętej, to też uwaga, ale mówię, proszę nie odchodzić ode mnie, dopóki pani albo pan nie wyczyści dłoni bardzo dokładnie z każdej cząsteczki. Wiecie, z jaką agresją się spotykam? Jako ksiądz? O co mi chodzi? A to mi pokazuje jasno. Ci ludzie przestali wierzyć w realną obecność Jezusa. A gdzie bojaźń Boża? Gdzie miłość do Pana Boga? Gdzie miłość do świętych postaci? O, za dużo emocji. Bardzo dużo emocji. Natomiast właśnie dlatego nie jestem gotowy na nagranie rzeczowego odcinka, choć materiał mam przygotowany bardzo szczegółowy. Bardzo szczegółowy, ale dajcie mi jeszcze czas. I ostatnia rzecz, którą chcę powiedzieć.
To poprosili mnie o to parafianie, ponieważ bardzo często spotykają się właśnie, coraz więcej jest taka polaryzacja społeczeństwa, czyli wierzący, niewierzący, ale ta polaryzacja następuje w wielu aspektach życia. I załóżmy, że jest sobie jakiś poczciwy chrześcijanin, który stara się chodzić na mszę świętą, ale nie jest, jakby to ująć, potęgą intelektualną. W różnym wieku to może się zdarzyć. No i teraz uwaga. Ci ludzie mówią, proszę księdza, no mamy problem, dlatego że my nie potrafimy zabrać głosu w dyskusji, kiedy ktoś zaczyna atakować Kościół. Chcielibyśmy bronić, ale mamy jakąś podstawową wiedzę na ten temat. Nawet trochę więcej niż przeciętny człowiek, załóżmy w cudzysłowie, niewierzący. Ale na przykład kiedy zaczyna atakować nas lekarz i mówi o tym, że z medycznego punktu widzenia i zaczyna podawać argumenty, dlaczego jest niewierzący, no przecież nie mamy szans konfrontacji z takim człowiekiem. Tutaj z kolei kolejny znajomy jest matematykiem i będzie nas atakował e, jako matematyk. Ktoś inny będzie nas atakował jako biolog, ktoś inny jako fizyk, ktoś inny jeszcze jako historyk, bo jest e, ekspertem w swojej dziedzinie. I każdy z tych ludzi oczekuje od zwykłego jednego chrześcijanina, że będzie znał odpowiedź na wszystkie pytania. Kochani, nie przejmujcie się tym. Oczywiście musicie się rozwijać całe życie, jak najbardziej. Ale w takich sytuacjach warto, żebyście odsyłali do kogoś, kto faktycznie jest specem, wierzącym specem. Ja mam tak w takich dyskusjach z ludźmi, kiedy załóżmy jakiś lekarz próbuje mi pokazać, ile to wie i, i, i w ten sposób atakuje Kościół, to ja się uśmiecham i mówię, załóżmy, proszę pana, to może zróbmy tak, bo ja mam znajomego profesora, doktora, który jest lekarzem, z nim proszę porozmawiać. I wiecie co? <laughs> Zawsze sto procent na sto procent ludzi mówi, nie, nie, to ja, ja nie mam czasu. No to mówię, czemu mnie atakujesz? Ja nie muszę znać się na medycynie. Podstawy znam. Kiedy na przykład ktoś zaczyna mi tłumaczyć z naukowego punktu widzenia i zaraz fizyka oczywiście mi omawia, mówię, spokojnie, mam znajomego, który jest specem od kosmosu. Jak chcesz, fizyk bardzo znany, możesz sobie z nim porozmawiać. Nigdy nie doszło do spotkania. Wielu mówiło, o fajnie, spoko, spoko. Od razu się wycofywali, bo wiedzą, że oni też nic nie wiedzą. Przeczytali dwie, trzy książki, trochę mają większą wiedzę z fizyki i z automatu myślą, że wszystko wiedzą. Nie czujcie się winni z tego tytułu. Nie musicie naprawdę odpowiadać, ale fajnie, żebyście mieli grono takich znajomych, którzy faktycznie wiedzą dużo i dzięki temu możecie ich odsyłać. Bo każdy od was, od chrześcijan, będzie oczekiwał, żebyście byli ekspertami w każdej dziedzinie. Ale tylko po to zadają takie pytania, tylko po to, żeby siebie przekonać, że warto nie praktykować, ponieważ ci katolicy, prości ludzie nic nie wiedzą. Oni też nie. Naprawdę niewielu jest ludzi, którzy znają odpowiedź na te pytania. Dyskusja cały czas trwa. Dlatego nie chcę, żebyście Poddawali się oczywiście. Kochajcie tych ludzi, rozmawiajcie z nimi, starajcie się zrozumieć ich punkt widzenia, ale nie dołujcie się, że nie znacie odpowiedzi na te pytania. Ja muszę wiedzieć, muszę znać ludzi, którzy wiedzą i na razie tego się trzymajmy. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na niektóre pytania. Co jakiś czas pozwolę sobie odnieść do kolejnych, ale nie osobistych. Pojawiło się także pytanie o tę moją drogę nawrócenia, ponieważ w jednym z odcinków wspomniałem, że osiem lat byłem człowiekiem, który uznawał siebie za niepraktykującego. Może kiedyś. Może kiedyś. Jeszcze nie teraz. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.